To nieważne, najważniejsza dziś jest ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał, ale jedno, jedno wiem.
Spotykamy się niestety na takiej no, przykrej dla nas imprezie, w cudzysłowie. Jest to impreza, którą organizujemy na rzecz naszej koleżanki, która po urodzeniu dziecka, półtorerocznego synka, dostała nowotwór piersi, niestety z przerzutami. Staramy się zbierać na nią pieniążki i tak jak pani redaktor wspomniałem, nawet nie wiedziałem o tym, tylko jadąc windą dowiedziałem się, przeczytałem na plakacie, że dzisiaj jest 4 luty, czyli Międzynarodowy Dzień Walki z Rakiem. Więc taki przyświecał nam cel, żeby po prostu jej pomóc. Bardzo, bardzo dziękuję grupie, przede wszystkim zespołowi siatkarzy Roleski, Grupa Azoty za wsparcie, gdzie wystawili swoją koszulkę meczową i piłkę. Mamy również oryginalne zegarki na licytacji. Perełką jest obraz naszego szefa kuchni, który maluje od ponad 5 lat obrazy, gdzie sprzedają się naprawdę w całej Europie. No myślę, że uda nam się ogólnie dobrą kwotę dzisiaj zebrać.
Karolina podjęła się teraz leczenia chemią już w tabletkach, od poniedziałku właśnie ją zaczyna. Nie może jej być dzisiaj tutaj z nami, ponieważ woda na płucach się zebrała. W poniedziałek będziemy ściąganą i od poniedziałku będzie miała zaczynaną chemię, więc nie może tutaj przyjść, żeby nie złapać żadnej infekcji. Ale bardzo chciałaby tutaj być. Ona jest naprawdę bardzo energiczna, mimo tego, że ma taką ciężką chorobę. Naprawdę dziewczyna no, stara się jak może, walczy. Jest, no, tak, no bardzo chciała to być, bardzo to chciała być, no ale no, ze względów zdrowotnych po prostu no, nie może, ale jak jej przedstawiłam, ile tu jest ludzi, co się tutaj dzieje, to po prostu ona aż nie może uwierzyć w to, że tak wiele ludzi przybyło w taką brzydką pogodę. Chcemy zebrać jak najwięcej środków właśnie na jej leczenie, bo to jeszcze długa droga przed nią, dojazdy, no wszystko teraz leki, dla małego, bo jest samotnie go wychowuje. Mama jest na emeryturze, no mieszka z rodzicami, no tamte, no musi być jakieś wsparcie, bo sama tego nie udźwignie. Ja też ile mogę, to pomagam, ale sama mam piątkę dzieci, więc no muszę się też i nimi zająć i trochę tu jak mogę, to pomagam jak najbardziej. Dzisiaj też mnie tutaj nie mogło zabraknąć, dzieci moje też, mój mąż tak samo, wspieramy, no i pomagamy.
Bo jestem tak wdzięczna, ja nawet w życiu bym nie przypuszczała, że ludzie otworzą tak serce na pomoc. No super, no brak mi słów, naprawdę. I to dużo ludzi anonimowych, którym też bardzo dziękuję, bo też Karolinie dużo ludzi anonimowych chce pomóc. No, cały tydzień jestem jak jej sekretarka, <laughs> odbieram telefony, odbieram też różne przekazywane pieniądze, dary dla niej. Ona no, tak się cieszy dziewczyna, że ma tyle wsparcia, to jej daje takiego kopa, że ma dla kogo żyć, że jednak ludzie nie są obojętni na jej los.
Witam kochani, bardzo mi przykro, że nie mogłam być z wami. Niestety w dalszym ciągu jestem na antybiotyku, planowo w poniedziałek zaczynam chemię, więc muszę być zdrowa. No i niestety muszę unikać kontaktu z większą ilością ludzi. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim za pomoc, za wsparcie, za organizację. Naprawdę jestem bardzo wdzięczna. Miejmy nadzieję, że tym razem chemia pomoże. Chemia, radioterapia, bo też jest zaplanowana. No i że będzie wszystko dobrze. Jeszcze raz z całego serca bardzo Wam dziękuję.
Karolina wie, że całym sercem jesteśmy za nią, zawsze byliśmy, nawet przed chorobą, kiedy była potrzeba. My traktujemy się tutaj w firmie jak jedna wielka, duża rodzina. Ja wiem, że jest ciężko, ale wyjdzie z tego. Życzę jej i jej synowi, żeby żyli ze sobą jak najdłużej.
Karolina, jesteśmy z tobą, trzymamy za ciebie kciuki, trzymaj się zdrowo. Jest tyle tutaj dobrych ludzi, mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Mamy za nią kciuki, żeby jak nie poddawała się, bo ma dla kogo żyć.
Oby wszystko było dobrze, życzymy jej wszystkiego dobrego, wspieramy ją, no i oby tylko było lepiej.
Zdrówka przede wszystkim, no i będzie dobrze, bo musi być, nie może być inaczej. Jesteśmy tu dla ciebie dzisiaj, wszyscy.
W nas wszystkich, Karolino, masz wsparcie i życzymy Ci, żeby wszystko poszło zgodnie z planem i żeby to wszystko dla Ciebie skończyło się jak najlepiej się da.
Jesteśmy z nią całym sercem.
No dzięki ludziom dobrej woli mamy naprawdę bardzo dzisiaj poszło wszystko tak nawet niespodziewanie, także myślę, że będzie to jej służyć.
Magia jest zawsze, jak jest pomoc.
Mieszkańcy bardzo hojni, bardzo szczerze dawali, także placków nam brakło. <laughs> Także Karolinko, wszystko dla ciebie.
Chciałabym serdecznie podziękować mieszkańcom Niedomic, ludziom o dobrych sercach, którzy pomogli Karolinie. Również bardzo ważne, chciałabym podziękować hospicjum domowego, pani Barbarie Malinowskiej, która robią cudowną robotę, robią, że tak powiem. I chciałabym przede wszystkim jeszcze zachęcić ludzi o dobrych sercach, bo jeżeli pomoc jest nadal potrzebna bardzo. Podamy link do zrzutki, gdzie można jeszcze dołożyć na leczenie Karoli i dla niej, i dla jej synka przysłowiową cegiełkę. I bardzo, jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję, wszystkim anonimowym darczyńcom, tym z zagranicy, z całej gminy, z całej Polski, rodzinie, no tu jesteście cudowni.